Proszę nie wierzyć, że malarstwo umarło. Proszę zobaczyć, że malarstwo jest całkiem żywe, ale trochę się zmieniło, trochę się zmienia w różnych realizacjach różnych malarzy, którym przestało może wystarczać płótno, albo właśnie to płótno za bardzo ich fascynuje, albo w ogóle malują na czymś zupełnie innym, albo robią obiekty, albo malują bezpośrednio na ścianie, albo malują jakkolwiek inaczej, w każdym razie malują. Samo malowanie staje się czymś może istotniejszym niż to, na czym się maluje. Ważne jest, że się maluje i ważna jest świadomość, po co się maluje. Więc jeśli chcecie to zobaczyć, to bardzo zapraszamy do Galerii Bielskiej B W A na wystawę Odejście. A odejście dlatego, że to jest taki techniczny termin, który stosuje się często w takich rozmowach zarówno fachowych, najczęściej fachowych, że malarz mówi, wiesz, ten obraz musi mieć odejście, nie? Albo ktoś, kto aranżuje wystawę, słuchajcie, musimy tutaj zrobić odejście. A my byśmy chcieli, czyli żeby ten obraz móc oglądać również z daleka, a my byśmy chcieli, żeby ta wystawa nie była wystawą tylko dla fachowców, a wręcz przeciwnie, żeby to była wystawa, na której zobaczymy wiele możliwości tego, co można zrobić z obrazem, jak można wyjść z obrazu, jak można zrobić odejście, po to, żeby wrócić albo żeby odejść całkiem.
Dla mnie to jest uwolnienie się od myślenia, że malarstwo to płótno. I też, że odejście od płótna jest negacją płótna. I że malarz może szanować nadal płótno i jakby swoją tradycję, ale może malować dalej, daleko od płótna, gdzie indziej, a potem do niego być może wrócić. I właśnie, co jest ważne, odejście nie jest, nie musi być w czasie dokonanym, nie musi być takim odejściem na zawsze, może być odejściem, żeby zobaczyć z daleka, tak jak odejście przy oglądaniu obrazu.